Cześć, tu Przemek z Finax. Finax jest robodoradcą, który oferuje proste, gotowe, pasywne portfele inwestycyjne, ale w tym programie skupiam się nie, nie na naszym inwestowaniu, na tym, jak, jak my w Finaxie inwestujemy, ale na tym, jak inwestują moi goście i spróbuję od nich zawsze wyciągać bardzo intymne, personalne informacje o własnym portfelu. Dziś tym gościem jest Jacek Majcher. Cześć, Jacek.
Cześć, cześć. Dzięki za zaproszenie, Przemek, dzięki i witam wszystkich.
To ja dziękuję bardzo, bo wiem, że jesteś dość ciekawą, ciekawą postacią na polskim rynku, dość wyjątkową z racji tego, jakiego typu produkt promujesz, bo ja tak, tak naprawdę może do tego zaczniemy, zanim przejdziemy do, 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 do clue i do tych pytań, które zwykle w Janosiku zadaję. Poznałem cię na jednej z konferencji finansowych, gdzie opowiadałeś o produkcie, którego nikt inny nie miał w ofercie i to zawsze mnie to intrygowało, więc śmiało skorzystaj z, te, z tego, żeby o tym swoim life settlements, jeśli dobrze mówię, opowiedzieć.
Tak. Life Settlements, U S Life Settlements dokładnie, to się rozszyfrowuje jak amerykański rynek wtórnych polis na życie. O co tutaj chodzi, może w kilku zdaniach powiem. Chodzi o to, że Amerykanie, baby boomers, mają polisy, które mogą już nie chcieć z różnych względów. Ze względu na wysokie składki, ze względu na choroby, ze względu na brak beneficjenta, czyli spadkobiercy. I oni te polisy, żeby sobie więcej finansów zoptymalizować, sprzedają je na rynku wtórnym i te polisy trafiają potem do inwestorów, którzy kupują polisy podzielone na części. Duzi inwestorzy jak Warren Buffett kupują po sto dwieście polis rocznie i czekają, aż polisa zapadnie, czyli eufemistycznie mówiąc zapadnie, a w gruncie rzeczy czekają na śmierć ubezpieczonego i wtedy cała suma ubezpieczenia spływa do inwestora. Oczywiście jest to obwarowane no, wieloma warunkami, jaka musi być polisa, którą wystawił, ile lat będzie trwała, jaki jest czas przeżycia ubezpieczonego, ale to wszystko można znaleźć u mnie na stronie, czy wczytując moje nazwisko w internet, czy Life Settlements, czytując naprawdę dużo artykułów na LinkedInie napisałem około dwudziestu sztuk, yy, jakiś wywiad tam miałem, także tutaj trudno opowiadać o wszystkim, bo to jest naprawdę bardzo skomplikowane, żeby w tak krótkim czasie wszystko dokładnie opowiedzieć. Sprawy bezpieczeństwa, ryzyka, etyki, wszystko tam jest opisane. To by było tyle.
Ale, ale wiesz, ale wiesz co, żeby, żeby jednak nasi słuchacze, widzowie nie zostali tak całkowicie z niczym. Ja zawsze yy, rozwij trochę moje wątpliwości, bo jak pewnie wiesz, jak spotkaliśmy się, no to ja zawsze mówiłem, pytałem się ciebie, na ile to jest etyczne, bo czy to nie jest de facto tak, że ja jako inwestor trochę zarabiam na śmierci kogoś tam po drugiej stronie Atlantyku, nie?
No to jest pierwsze pytanie, które, które zadają wszyscy inwestorzy potencjalnie i które myśmy zadali, dowiadując się o tym na plaży na Fuerteventurze, gdzie pływa na windsurfingu od naszego kolegi, z którym pływamy ze Szwajcarii. I to jest odruchowe pytanie, dlatego że tak to wygląda. Natomiast jeżeli sobie uzmysłowisz, że ci starsi ludzie, często chorzy, nie mogą utrzymać już tej polisy, bo na przykład składka roczna wynosi pięćdziesiąt tysięcy, to jest porównywalne z emeryturą, powiedzmy. Więc utrzymanie takiej polisy plus choroba, plus y, koszty medyczne, wiadomo, w Stanach za wszystko się płaci, plus ewentualnie jakiś dom opieki lub sytuacja rodzinna typu polisa była, y, ubezpieczony mąż, a polisę, pieniądze z polisy miały być do żony, a żona umarła, więc po co taką polisę utrzymywać, jak się nie ma dzieci? Albo y, polisa jest zbyt droga i rodzina nie chce jej utrzymywać, a starszej osoby ubezpieczonej nie stać na utrzymanie. Więc y, można oczywiście taką polisę zwrócić się do firmy ubezpieczeniowej i taką polisę sprzedać za tak zwaną surrender value, czyli wartość wewnętrzna polisy, ale jest to przeważnie od czterech do pięciu razy mniej niż jest warta taka polisa na rynku wtórnym. Stąd yy, bardzo dużo polis w Stanach Zjednoczonych upada, bo emeryci amerykańscy nie wiedzą o takiej możliwości. Około pięć do dziesięciu procent jest sprzedawanych na rynku wtórnym, a reszta pada lub firmy ubezpieczeniowe wykupują taką polisę za, za tą surrender value, tą wartość wewnętrzną. Wcale nie jest to tak popularne, jakby się mogło wydawać w Stanach Zjednoczonych. U nas nikt o tym nie wiedział, że, to, że taki rynek istnieje, o czym mogę kompetentnie opowiedzieć od sześciu lat się zajmując tym, tym tematem. Przeważnie jak podchodzę do ludzi z branży finansowej, jak do ciebie podchodziłem, jak do ludzie podchodzą na, do stoiska na tych eventach na Wall Street czy na Forfin, to robią takie wielkie oczy, mówią, to tak można w ogóle? Jak to działa? Więc ta kwestia etyczna jest pierwszorzędna. Oczywiście to nie jest inwestycja dla wszystkich. Jak ktoś ma problemy z tym, że ma świadomość, że otrzyma pieniądze dopiero po śmierci ubezpieczonego, a nie myśli o tym, jak pomaga temu ubezpieczonemu, ubezpieczonemu, być może jego pieniądze powodują przedłużenie życia, bo lepsze lekarstwa, lepsza opieka i tak dalej. Być może te pieniądze, które dostaje ubezpieczony w cashu, Pomaga mu w, w, w lepszym życiu, w optymalizacji opieki medycznej i tak dalej.
Mhm.
No ale tak jak powiedziałem, nie dla wszystkich to jest. Jak ktoś ma z tym problem etyczny, to nie powinien w to inwestować.
No dobra. Ale zakładam, zakładam już teraz przechodząc do, do, do standardowych pytań w Janosiku, że ten life settlement to nie był twojej przygody, początek twojej przygody inwestycyjnej, więc tak naprawdę powiedz teraz, od czego się twoja przygoda z rynkiem kapitałowym, finansowym zaczęła? Bo wiem, że zacząłeś już bardzo dawno, bardzo, bardzo dawno.
Z racji mojego wieku, pierwszą książkę, którą przeczytałem o kapitalizmie w ogóle, bo ja jestem inżynierem w ogóle, więc to, to, co, co to jest faktura, to dowiedziałem się w, na studiach podyplomowych, dopiero na handlu zagranicznym na Akademii Ekonomicznej we Wrocławiu. Wcześniej to byłem tylko ścisłowcem. Budowałem elektrownie jądrowe, którą się nie wybudowała w Polsce <laughs> akurat. Więc tam pierwsza książka to było Iacocci, byłego prezesa czy Chryslera. W jego autobiografii opisywał te problemy, jakie tam Chrysler napotkał i mało co nie zbankrutował. I to była książka, która mnie pchnęła w ogóle do biznesu. I do giełdy też. I do, no, zacząłem świadomie obserwować, jak ten kapitalizm się u nas rozwija. I w kwietniu dziewięćdziesiątego pierwszego roku, jak ruszyła giełda, to chyba byłem w Głogowie, wtedy mieszkałem pierwszym w ogóle, który w biurze maklerskim się zapisał. <laughs> Kupowałem te, te akcje trzy razy w tygodniu, poniedziałek, środa, piątek, bodajże były sesje. Przeważnie przez pierwsze kilka miesięcy różnica między pierwszą sesją a trzecią to było czterdzieści procent. I to strasznie mi się to podobało, bo człowiek nic nie robił, a mu pieniądze rosły. Dużo pieniędzy wtedy zarabiałem. I ponieważ już zacząłem handel z Rosją, więc jak Rosjanie przysyłali przedpłatę, powiedzmy tam dwadzieścia tysięcy dolarów na jakiś towar, to ja te dwadzieścia tysięcy dolarów, wyobraź sobie, jakie ryzyko, przetrzymywałem od poniedziałku do piątku, bo tam miałem termin płatności w fabrykach. One mi dawały nieraz więcej zysku niż marża na handlu. <laughs> Ale to było jazda, jazda po prostu bez trzymanki. I w dwa tysiące, w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym czwartym rokiem, jak już się ta Rosja nam w biznesie dosyć mocno rozkręciła, pamiętam, jechałem do Warszawy, do Moskwy przez Warszawę i czytałem parkiet w pociągu nocnym i ta giełda już się wydawała już wtedy mocno przegrzana. I pamiętam, wyszedłem z pociągu i zadzwoniłem do małżonku, sprze-, do małżonki, sprzedaj połowę wszystkiego, co mamy. I to była bardzo dobra decyzja, bo wszystko to, co zostało, spadło strasznie, a to, co sprzedała, to było zwrot kapitału z zyskiem jeszcze, nie?
Mhm.
I to była taka pierwsza mocna przygoda. Potem oczywiście, jak pamiętasz, giełda no, rozsypała się w tym dziewięćdziesiątym czwartym roku i długo nie mogła wrócić, ale biznes w Rosji nam tak dobrze szedł, że no, na, żadna giełda nie, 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 nie mogłaby zrekompensować tego, co, co, co się działo wtedy, jak Rosja ruszyła. W sensie otwarła się na świat. No i robiliśmy tam biznes do defaultu w dziewięćdziesiątym ósmym roku. I wtedy powoli zacząłem wracać na giełdę, bo Rosja stanęła kompletnie.
No. Czyli, ale żeby z dziennikarskiego obowiązku dopytam, obecnie żadnego biznesu z Rosją nie robisz.
Nie, ze względów politycznych, mentalnościowych, moralnych, po prostu oni zgłupieli kompletnie. I poza tym nie wiem, czy, czy to by było opłacalne i czy to by było bezpieczne w tej chwili, bo każdy pieniądz przekazany tam, nie dość, że jest trudność w przekazaniu pieniędzy, no, podsumowując, w dwa tysiące siedemnastym to się skończyło, a porządny upadek był w czternastym roku, kiedy kurs rubla spadł z około dwudziestu do trzydziestu rubli za euro. czterdzieści trzy to małżonka podpowiada, <laughs> był kurs za euro w czternastym roku, a po Krymie był około stu. Więc każdy towar przywieziony z Europy podrożał tyle razy, że nikt go nie chciał kupić. Powoli się wycofaliśmy i dopiero w siedemnastym roku kompletnie ten biznes się zamknął.
Mhm. To następnym razem zaproszę do Janosika również twoją, twoją żonę, bo widzę, że ma dużo do, do powiedzenia. Bardzo, bardzo fajnie. A powiedz, Jacku, z czego będziesz miał emeryturę? Bo jesteś aktywny, zakładam, że jeszcze daleko masz do emerytury.
Nie, już jestem na emeryturze właśnie. Fajnie, że już jestem od trzech lat, ale no to, że prowadziliśmy biznes, to wygenerowało nam tyle kapitału, że ten minimalna składka, którą płaciliśmy, ona wtedy nie była procentowo uzależniona od przychodów czy od dochodów, tylko była jakimś ryczałtem. Śmieszne pieniądze były w stosunku do obrotów i ona wygenerowała taką emeryturę, że na przykład jak pojedziemy na Fuerteventurę, to przeżyjemy z naszej emerytury tam, mając już mieszkanie, mając samochód, na jedzenie po prostu i na prąd. To by nam wystarczyło. I takie są tam niskie koszty życia. Niższe niż w Polsce chyba, bo nie ma ogrzewania i nie ma ciepłych ciuchów. I proszę ciebie, w tej chwili właściwie to w siedemnastym roku, jak już się Rosja skończyła, to trzeba było coś zrobić z pieniędzmi, które jeszcze leżały na giełdzie tam od początku dwutysięcznych lat. Coś było w gotówce, w dolarach i powoli wycofaliśmy pieniądze z giełdy i zaczęliśmy inwestować w nieruchomości. Kupiliśmy jednego flipa, zrobiliśmy we Wrocławiu, potem kupiliśmy dwa mikroapartamenty, mieszkanie i tak od tego siedemnastego roku te nieruchomości generowały przychód i szło z tego żyć, mimo że Rosja padła. Potem, jak się zaczęła wojna, to pomyśleliśmy sobie, że tak nie bardzo jest trzymać nieruchomości w Polsce, bo nie wiadomo, co ci Ruscy wykombinują, tym bardziej, że ja cały czas ich obserwuję i widzę, że tam różne rzeczy mogą im do głowy strzelić, tym ludziom u władzy. I zaczęliśmy wychodzić z nieruchomości. W siedemnastym roku zamknęła nam się polisa na życie i dożycie. Mieliśmy takie dwie polisy, żona jedną i ja jedną. I całe te pieniądze to było wtedy rzędu dwadzieścia lat ta polisa trwała, od dziewięćdziesiąt siedem do dwa tysiące siedemnaście. To było rzędu po sto tysięcy na osobę. I wtedy te sto tysięcy wymieniliśmy na dolara po kursie trzy pięćdziesiąt osiem, trzy sześćdziesiąt dwa.
I kupiliśmy cztery polisy z rynku wtórnego Life Settlements. I te polisy cały czas tam są. One się rolują, ponieważ my już nie musimy oszczędzać na emeryturę, więc jeżeli polisa zapada i generuje powiedzmy pięć, cztery, trzy i pół tysiąca dolarów zysku, to my ten zysk wypłacamy, a zostawiamy tylko kapitał dziesięć tysięcy. I one te polisy cały czas sobie tam są. No w tej chwili, y, ostatnio jak liczyliśmy ich wartość po zapadnięciu, to by było rzędu siedemdziesiąt tysięcy dolarów w tej chwili. Ale to nie jest wszystko. Y, kupiliśmy drugą nieruchomość na Fuerteventurze, wymieniając polską nieruchomość na hiszpańską. Y, mamy trochę obligacji czteroletnich, mamy y, jeszcze jedną nieruchomość w Poznaniu, żeby po prostu całkiem nie wyskakiwać, taki mikroapartament do wynajęcia, ale się tym nie zajmujemy kompletnie. Wszystko żeśmy zlecili firmie, która się tym zajmuje. To jest jedyna nieruchomość, która nam jeszcze zostaje. Dużo lokat mamy. Lokaty bardzo fajne. To polecił nam tą lokaty Maciej Samcik w którymś artykule. Nie tylko nam, wszystkim polecił. To, to jest taki bank Hoist szwedzki. Idzie to przez platformę Raisin i tam mamy w tej chwili na lokatach półrocznych i trzymiesięcznych sześć przecinek siedem procent w złotówkach. Jeszcze kilka lokat mamy tu Volkswagen Bank, sześć i pół procent rocznie. No w Finaxie mamy, trochę w Bitcoinie, trochę w takiej firmie, która zajmuje się faktoringiem. My daliśmy pieniądze pod ten faktoring i co kwartał nam ta marża z tego faktoringu spływa na konto. I tak summa summarum to ta emerytura stanowi, którą dostajemy od zusu, około jednej trzeciej naszych przychodów. Także mamy z czego żyć i, że tak powiem, ta teoria, że ile trzeba mieć pieniędzy na emeryturze, żeby z tego żyć, to ja już mam w praktyce tą teorię stosuję. Pamiętasz te cztery miliony i cztery procent, coś tam tak było takiego.
No tak.
Szkolą to w każdym razie. I ta inwestycja, większość inwestycji jest pasywnych. Life Settlements, jeszcze nie powiedziałem, to jest kompletnie pasywna, bo tam wystarczy, że się kupi taką polisę i czeka się, aż ona się zrealizuje. Nic tam nie trzeba robić.
To poczekaj, poczekaj, bo, bo po kolei, żeby te pytania z Janosika, żeby po, po kolei je przechodzić, a ty już prawie wszyscy, na wszystkie odpowiedziałeś jednym, jednym ciurkiem. Drugie pytanie mam takie. Wie, wiem już, czego będziesz miał emeryturę, gratuluję. Mało, mało który z moich rozmówców miał, ma, ma to tak dobrze obczajone, może właśnie to kwestia, kwestia twojego wieku. Z tego, co mówiłeś, masz też taką poduszkę finansową i to masz raczej, raczej po prostu w, no, na kontach w banku, tak? Poduszki, jako poduszkę.
Tak, jako poduszkę finansową mam te lokaty w Hoiście, w tym banku szwedzkim, które tam generują to sześć przecinek siedem procent rocznie.
I w banku Volkswagen Bank, tam jest sześć i pół procent rocznie.
Mhm.
Tam jest gotówka dosyć mocna, tyle, że można z tego co najmniej, myślę, dwa lata można by z tego żyć, gdyby się wszystko inne padło, nie? Na przykład.
No to, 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 to super, super długi okres, to więc...
No i dywersyfikacja geograficzna. Aha, co jeszcze jest ciekawe w tym hojście, tam y, y, gwarantem jest nie Polski Fundusz Gwarancyjny Bankowy, tylko szwedzki, do miliona koron szwedzkich. A w Volkswagen Banku gwarantuje Deutsche Bank, czyli niemiecki fundusz gwarancyjny. Oni w tej chwili jeszcze mają dwa inne banki, chyba Renault Bank, trzeba by spojrzeć, bo tam coś nowego wygenerowali. Byli na ostatnim Forfin, Raisin, niedaleko twojego stoiska.
Mhm. Tak, tak, ko-, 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 kojarzę, kojarzę. Dla mnie najważniejsza informacja to, to jest taka, że masz też, masz też, masz też Finax i dlatego cię, ciebie zapytam, czy bardziej pasywnie, czy bardziej aktywnie, jak inwestujesz?
Tak, Finax mam od dwóch lat. Tak. Przede wszystkim pasywnie. Raz zainwestowałem w Finax i trzymam te pieniądze, niech sobie tam rosną. pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli jak ktoś nie wie, to pięćdziesiąt akcji, E T F-ów akcyjnych i pięćdziesiąt E T F-ów y, obligacyjnych. Chyba ostatnio y, coś się tam zmieniło w tych, w tych procentach, bo podatek musiałem zapłacić. Dostałem od was informację, że podatek, czyli gdzieś tam rebalancing nastąpił, tak, i podatek.
A, czyli re-, rebalancing, był rebalancing.
No to mnie cieszy, podatki trzeba płacić. No i ta geograficzna yy, dywersyfikacja w nieruchomości w Hiszpanii, które mamy dwie, no i w cały life settlement to jest jednak w banku powierniku, nie u żadnej spółki, w żadnej spółce z o o czy jakiejś innej cywilnej w Stanach Zjednoczonych, tylko to jest w truście Fiuta i tamte pieniądze ja uważam, że są w miarę bezpieczne yy, niż by były w razie W w Europie na przykład. Nie?
Mhm. A gdybyś mógł, gdybyś mógł zmienić jedną rzecz na polskim rynku, bo też jesteś na polskim rynku, tu działasz, to jaka by to była rzecz?
Tak myślę. No przede wszystkim stabilność podatkowa. Yy, większość ludzi chce, ci co inwestują, chce likwidacji podatku Belki. No ja patrząc na, na to z perspektywy kilku krajów, gdzie wiem, jak funkcjonują rynki kapitałowe, w Hiszpanii, Niemiec, Austrii, Szwajcarii, to mogę powiedzieć, że mamy niski podatek od przychodów kapitałowych. W Hiszpanii jest chyba trzydzieści pięć procent, w Niemczech chyba też coś koło tego. W każdym razie nie jest z tym podatkiem Belki tak źle. Może przydałoby się troszeczkę, podobnie jak jest w Słowacji, dać jakąś ulgę inwestorom długoterminowym, którzy tam rok czy dwa trzymają te pieniądze, czy ci, co oszczędzają na emeryturę. Ale ogólnie, no i stabilność, w ogóle stabilność systemu podatkowego. My jako przedsiębiorcy szczególnie na tym cierpieliśmy, bo co chwilę trzeba było albo zmieniać warunki w księgach swoich. Byliśmy też na pełnej księgowości, potem byliśmy na księdze przychodów, rozchodów. Widzimy, jak się męczą z tym firmy, które zajmują się księgowością, co chwilę oprogramowanie muszą zmieniać, bo wchodzi jakiś polski ład, a potem nie wchodzi polski ład. Po prostu ta niestabilność jest strasznie denerwująca. W innych krajach, mam kontakt przede wszystkim ze Szwajcarem i Niemcami, w Szwajcarii szczególnie, jak podatki wprowadzane są trzydzieści lat temu, tak one do dzisiaj są. Nie są niskie, ale są stabilne.
Mhm. Rozumiem. Yy, czyli podatki, podatek Belki. Tu mam pod-, podobny pogląd do ciebie, że trochę, trochę za bardzo demonizujemy ten podatek. Podatek Belki to nie jest główny problem polskiego, polskiego yy, rynku.
Tak.
Yy, no to kolejne pytanie. Trochę tam po-, w sumie nie powiedziałeś, bo na razie tak jak ciebie słucham, to tak trochę pa-, pasmo sukcesów, ale jakiś błąd inwestycyjny na pewno musiałeś popełnić, więc pochwal się nim teraz.
Oczywiście, oczywiście. Kiedyś y, to było <clears throat> krótko przed pandemią. Y, ponieważ się troszeczkę nudziłem, te wszystkie moje pasywne inwestycje, y, a jeszcze tak mocno nie siedziałem w life settlement, nie próbowałem tego, w siedemnastym roku zacząłem, a tak rozwijało się to w dziewiętnastym, dwudziestym dopiero. To jeszcze na ten rynek taki ryzykowny to się ma ten margin level, jak to się nazywa, C F A, ten taki, co w te instrumenty takie bardzo ryzykowne inwestujesz.
Mhm. Mhm.
I ja tam się zgapiłem, bo miałem w X T B konto, ale to konto się uzupełniało dolaro-, dolarami z, z mojego konta walutowego y, chyba dobę. Czyli nie było takiego szybkiego mechanizmu. I ja zobaczyłem, że margin level mi tu krzyczą, że powinienem uzupełnić. I ja uzupełniłem. Pieniądze wpłynęły dobę po, a wszystkie pozycje mi zamknęło i wygenerowało straty rzędu siedemdziesięciu tysięcy złotych <laughs> wtedy. Wyobrażasz sobie? Chodziło o ropę. Kontrakty miałem pootwierane, ropa spadła bardzo nisko. Ponieważ część roku zamknąłem na dużych zyskach, więc w sumie ta strata nie była taka duża, plus minus, ale akurat to i potem dałem sobie spokój, chociaż błąd, jaki zrobiłem, to to, że nie uzupełniłem tego wcześniej, bo pieniądze i tak miałem, one leżały na innym koncie. Mogłem tam przerzucić i by sobie tam leżały i nie pozycje, pozycje by się nie pozamykały. I to mnie tak troszeczkę zraziło i, i to był największy błąd chyba w, w inwestowaniu. Bo te giełdowe błędy, które były w, w czasie inwestowania na giełdzie na G P W, jeszcze w czasie dziewięćdziesiątych czy dwutysięcznych, no to nie były duże. Czyli jak widziałem, że jakaś strata pięć do dziesięciu procent, to zamykałem pozycję i tyle. Nie dopuszczałem do, do jakichś... Wtedy nie było margin level, nie było y, dźwigni, po prostu trzeba było obserwować. Tylko nie było tych programów i trzeba było obserwować codziennie, siedzieć przy komputerze Ja nawet jak przeczytałem książkę o świecach japońskich, ponieważ nie było programu do rysowania tych świec, to ja sobie w swoim zeszycie miałem tych osiem czy dziesięć spółek, rysowałem świece codziennie i tak patrzyłem, co się będzie działo z tymi świecami, z teorią i tak dalej. To było takie troszeczkę rzeźbienie ręczne. No ale na samej giełdzie dużo, dużo strat nie zaliczyłem, tylko właśnie na tym instrumencie pochodnym na, na ropę. To było w dwudziestym roku chyba wiosną, jak spadła.
Także uważajcie wszyscy, uważajcie wszyscy na instrumenty pochodne, które są tak obarczone du-, du-, dużym ryzykiem.
Strasznie uważajcie.
Już trochę znowu wyprzedziłeś moje kolejne pytanie, bo wspomniałeś o książce i od tego zacząłeś, jakiegoś japońskiego akto-, autora i teraz o, o tych japońskich świecach, ale każdego gościa na koniec pytam o, o jakąś książkę do polecenia. To co by to było w twoim przypadku?
No przede wszystkim polecam wszystkim, którzy nie tylko inwestują, a chcą się zająć biznesem, tego Iacocca, Iacocca, były prezes Chryslera, to jest książka, książka z, z lat dziewięćdziesiątych, ale sprawdzałem, jeszcze jest na rynku, można kupić autobiografię. Ostatnio czytałem Zasady zdroworozsądkowego inwestowania. Boyla chyba, Bogla chyba, coś takiego. Znasz, to taka czerwona książeczka wydana.
Mała książeczka.
To na pewno, tak, mała książeczka zdroworozsądkowego inwestowania.
Mała. Tak.
No, no, no to,
Jacka Bogla. Ja od razu dodam, że ja wszystkie te twoje tytuły wrzucę w komentarzu pod filmikiem, więc będziecie mogli spokojnie, dokładnie sobie przeczytać.
to jest ostatnie, co czytałem. No oprócz tego te pozycje, co, co Michał Szafrański napisał, czyli yy, Jak oszczędzać pieniądze, to kilka lat temu przeczytałem, synom podarowałem. To też polecam. No tak z takich specjalistycznych książek o, o inwestowaniu na giełdzie, to ja powiem tak, giełda mnie nauczyła w praktyce, co robić, a jak nie robić. I jak czytam te wszystkie książki, czy zaczynam czytać o psychologii inwestowania, o tym, że zamykaj pozycję, jak się tracą i tak dalej. <laughs> Wiesz, dziecko uczy się chodzić, nie czytając książek, po prostu się uczy chodzić. Tak samo ja na giełdzie, po prostu tak dostałem nieraz nieprzyjemnie po łapach, że się tego nauczyłem, tej psychologii inwestowania. Znam swoją psychologię, wiem jak to jest z tym inwestowaniem i nigdy nie dopuszczałem do tego, żeby pozycje leżały latami na dużym minusie, bo wiadomo, że potem muszą strasznie dużo wzrosnąć. Raczej zamykałem i wychodziłem z giełdy.
Super. Jacku, bardzo ci dziękuję, że podzieliłeś się z naszymi widzami tymi swoimi przemyśleniami, tym, tą, tą wieloletnią, yy, no, takim bagażem doświadczeń, bo ja Ja też jestem w sumie wiekowy, ale, ale na giełdzie zaczynałem w dziewięćdziesiątym pewnie też trzecim, czwartym, tylko to musiałem wtedy przez konto jeszcze własnego taty, bo, bo, bo nie było legalne, żeby...
No pamiętam, coś kiedyś opowiedziałem.
Tak, nie było legalne, ale bardzo się, się cieszę i fajnie, że jesteś na tym rynku, bo, jest, bo w sumie niewiele osób przetrwało przez te wszystkie, przez te wszystkie lata i te wszystkie zawieruchy, te, te, te trzydzieści ponad już lat polskiego, polskiego rynku.
No.
Więc ja sobie bardzo cenię takie rozmowy z doświadczonymi inwestorami, którzy dopiero już mają coś do przekazania na, na podstawie własnych doświadczeń bardziej niż na podstawie tej wiedzy książkowej. Ale oczywiście zachęcamy każdego do, do tego, by czytać, bo na czytaniu jeszcze nikt nigdy, nigdy nie stracił, tylko wnioski wyciąga, wyciągajcie sami, konfrontujcie sobie to, co przeczytacie z tym, co już sami doświadczyliście albo do, na bieżąco doświadczacie, bo to, to dopiero jest prawdziwa nauka i w Polsce się bardzo mało ludzie uczą na błędach, chwalą się bardziej wynikami i swoimi portfelami, a, a matematyka nie kłamie i, i w długim terminie trudno bardzo tą średnią rynkową pokonać.
Oczywiście, oczywiście.
Więc jak ktoś pokonuje, to gratuluję.
No tak, tak jest. Dzięki.
Jeszcze raz, Jacku, dzięki.
Jakimś kres-, kres-, kryzysem finansowym nie jestem, ale w każdym razie, y, podobało mi się to, że ta giełda była, podobało mi się to, że są takie instrumenty, teraz te life settlements. Spokojnie, nie radzę nikomu czekać trzydzieści czterdzieści lat, żeby nabyć doświadczenia, bo można wszystko stracić. Czytajcie książki.
Dokładnie, czytajcie książki. Ja też pozwolę sobie zamieścić linka do twojego, bo masz też bloga, do twojej strony w komentarzu. A nuż to będzie też dla was element dywersyfikacji ryzyka. Warto poznawać różne, różne produkty finansowe, bo jest ich bardzo, bardzo wiele i samemu sprawdzać, czy, czy to jest dla was, czy jesteście odpowiedzialni, bo wiadomo, inwestowanie wiąże się z ryzykiem i to, co jest do, do, dobre dla Jacka, dobre dla mnie, wcale nie musi być dobre dla was, więc niech każdy taką decyzję sam w zaciszu domowym podejmie.
Na pewno. Dzięki bardzo jeszcze raz za zaproszenie.
Jeszcze
Pozdrawiam wszystkich, y, przyszłych i teraźniejszych inwestorów i bądźcie ostrożni i spokojni przede wszystkim.
Dziękuję, dajcie lajka w górę, jak wam się podobało, kciuka w górę i serduszko i subskrybujcie nas na, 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 na YouTubie i na platformach podcastowych. Wszędzie tam możecie słuchać Finaxa, nie tylko rozmów Janosiku, ale też innych naszych programów. Jeszcze raz dzięki, Jacku, do usłyszenia, do zobaczenia.
Dzięki, cześć.